Hello, hello, drodzy gitarzyści, bardzo serdecznie Was witam. Dzisiaj chcę zagrać dla Was przepiękną melodię Mirosława Drożdżowskiego, Ballada o szmaragdowych wzgórzach. Ci, co mają zbiorek solo i duo, który pan Drożdżowski wydał razem z panią Tatianą Stachak, wiedzą, że można ten utwór zagrać solo, ale można też zagrać na dwie gitary. Gdybyście byli ciekawi, jak brzmi ten utwór na dwie gitary, zachęcam, zajrzyjcie do mojej playlisty Uczniowie Przemola. Tam gram ten utwór w duecie razem z Mikołajem Bibą, moim niewidomym uczniem. Ale chciałbym dzisiaj zagrać dla Was ten utwór jako utwór solowy, bo jest to przepiękna melodia, w której można nauczyć się pięknie eksponować górny głos. Można nauczyć się grać w tonacji d-moll, a więc takiej, która zawiera jeden bemol B. No i można oczywiście przede wszystkim nauczyć się muzykować, bo jest to naprawdę przepiękny utwór. Ballada o szmaragdowych wzgórzach. Posłuchajcie.
Tak bym to widział, moi drodzy. Przepiękna, przepiękna melodia. Bardzo lubię ją grać. Pan Mirosław Drożdżowski napisał na początku Andante cantabile, a więc niezbyt szybko i bardzo śpiewnie. Mnie się wydaje, że to jest dobre tempo. Jeżeli ktoś chce zagrać troszeczkę szybciej, to proszę bardzo, ale uważam, że za szybko ten utwór nie powinien być zagrany, ponieważ traci po prostu troszeczkę na swojej urodzie. Takie jest moje zdanie. Widzieliście, że od czasu do czasu trzeba sięgnąć tutaj do trzeciej pozycji, nawet złapać małe barę. Dwa flażolety gdzieś po drodze, oczywiście bardzo pięknie wkomponowane, ale przede wszystkim pięknie prowadzona, taka śpiewna melodia w każdej z części, bo ten utwór z powodzeniem można podzielić na części. Niektóre się nawet powtarzają, więc nie przerażajcie się, że o, długi utwór ma ponad stronę, bo wcale tak nie jest. Zwróćcie też uwagę, że sam początek, czyli wstęp, jest dokładnie taki sam jak zakończenie, tylko ten akord na samym końcu to jest oczywiście d-moll na 10. progu. A więc naprawdę polecam wszystkim, którzy lubią spokojne, piękne, śpiewne melodie. A teraz już się z Wami żegnam. Pan od gitary.